Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zdemontujemy zbiornik płynu chłodniczego. Jak go zdemontować? Po pierwsze będziemy musieli zlać przynajmniej połowę płynu chłodniczego. Najlepiej cały płyn chłodniczy zlać przy naszej chłodnicy, odkręcić zaworek i w tym momencie pozbędziemy się całego płynu i będziemy mogli przy okazji wymienić cały płyn w całym układzie na nowy. Nowy Borygo, różowy, czy też innego producenta. To wszystko zależy, jaki chcecie. No i w tym momencie ja Wam pokażę, jak zdemontować właśnie ten zbiornik. Ten zbiornik demontuje się bardzo prosto. Tutaj jest taka metalowa zaczepka, którą musimy sobie po prostu zdemontować. Jak ją zdemontować? Wystarczy podważyć i palcem przytrzymać, tak żeby nie odskoczyła gdzieś po prostu pod samochód. O, zobaczcie. Schodzi, schodzi, schodzi i już mamy. Odkładamy sobie na bok. W tym momencie nasz zbiornik już jest luźniejszy. Musimy tak, tu ściągnąć tą metalową opaskę tutaj i taką grubą tutaj pod spodem z tej grubej rury, która odchodzi od naszego zbiornika. Pamiętajcie, że płyn powinien być zlany. Jeżeli nie zlaliście płynu i będziecie teraz odkręcać, ściągać tą rurę, to Wam się tu wszystko poleje dookoła. Nic się nie stanie, ale warto byłoby najpierw spuścić płyn za pomocą zaworka, który jest przy chłodnicy na dole. Chyba że w Waszym samochodzie nie ma takiego zaworka, to trzeba opaskę metalową z grubej rury na dole chłodnicy po prostu poluzować, ściągnąć węża i po prostu spuścić cały płyn. No i wtedy przy okazji możecie sobie cały wymienić płyn w całym układzie. Tak więc w tym momencie trzeba zdjąć te opaski i od razu Wam podpowiem, że te gumowe rurki będą niemal przyklejone tutaj do tych króćców, jednego, drugiego i tego grubego trzeciego. W związku z czym podczas gdy ściągniecie metalową opaskę, zobaczcie, chwytamy ją, ściągamy, posuwamy w dół. Te króćce są dosyć długie, więc musicie daleko odsunąć. Tyle powinno wystarczyć. O, w ten sposób, tak, już czujemy, że jest luz. To przy okazji takimi szczypcami delikatnie możecie chwycić sobie, o, w ten sposób, delikatnie, tą gumową rurkę i tak przekręcić w prawo, lewo. W ten sposób ona się odklei od tego króćca. I teraz możecie ją, ten króciec cały gumowy, pozbawić właśnie tego węża gumowego. O, zobaczcie. I poszło bez problemu. Tutaj taka sama sytuacja, chwytamy. To jest dosyć prosta czynność, ale zwróćcie uwagę na to, że ten gumowy wężyk po prostu się przykleja do tego plastikowego tutaj króćca od zbiornika. Więc nie ma się co siłować, bo zerwiecie po prostu tutaj węża gumowego. Tak więc lekko chwyćcie sobie, ale lekko, nie mocno, lekko i po prostu tak przekręćcie, o, w ten sposób.
I gotowe. Od razu Wam podpowiem, że na tych wężach często jest taki biały ślad. Ten biały ślad tutaj, takim mazakiem niemal z oryginalnych węży, oznacza właśnie tutaj ten króciec. Musi być równo. I tutaj to samo. Tu był też taki biały ślad i też ma oznaczać tutaj ten wystający cypelek. W ten sposób mamy pewność, że wąż gumowy jest idealnie wsadzony. Ok, spuszczamy, znaczy ściągamy węża. Ciach i gotowe. Tak więc mamy już dwa węże ściągnięte. Teraz będziemy musieli skupić się na tym wężu tam na dole, ale żeby na nim się skupić, będziemy musieli właśnie skorzystać najlepiej z takich kleszczy. Ewentualnie no, mogą być zwykłe, tylko musicie tam dojść, a za pomocą takich jest po prostu wygodniej. Więc musimy chwycić sobie to i po chwyceniu ściągnąć ten gumowy wąż. Chwila, dajcie mi sekundkę. Oczywiście można też na inny sposób, ale to zaraz Wam powiem o nim. Ale ten sposób jest taki, wydaje się być najlepszy. O, chwyciłem, tam jest dosyć grube i zobaczcie, gdy mocno chwycimy tą metalową opaskę, to będziemy mogli ściągnąć ją w dół. Inaczej mówiąc, w tamtym kierunku. Zobaczcie, spróbuję Wam to zaraz pokazać. Weźmiemy dobrze, tu przesuńmy sobie przy okazji. No, zeskakuj. Takie. O, już jest nisko. Jeszcze troszkę. O, widzicie? Już mamy przesunięte tutaj tą metalową paskę i tutaj sobie ją już na luzie możemy popuścić. W tym momencie mamy już bardzo łatwą ostatnią możliwość wyciągnięcia tego zbiornika i wypchnięcie już tej rurki, która tutaj jest. Ale w tym momencie najpierw zrobimy sobie spuszczenie płynu do jakiegoś naczynia. Żeby spuścić płyn, wystarczy jakieś naczynko, tak żeby ten płyn sobie po prostu spłynął i zaworek, który odkręcamy, tak żeby płyn zaczął spływać, znajduje się pod samochodem dokładnie. To jest ten czerwony zaworek. Wystarczy ten zaworek tutaj odkręcić, tutaj śrubokręt sobie włożyć i tutaj zacznie nam spływać płyn. Tutaj na ten cypelek, gdzie ten płyn spływa, tutaj można nałożyć gumowy wężyk, jeżeli ktoś chce, a jeżeli nie, to wystarczy naczynie i tutaj sobie spłynie nasz płyn i dokręcić potem ten czerwony zaworek, gdy już zakończymy. Ok. I gdy już płyn mamy spuszczony, opaski metalowe wszystkie są zdjęte, no to pozostaje nam teraz wysunąć ten zbiornik w stronę reflektoru. Jak to zrobić? Na początku Wam się to będzie wszystko bardzo mocno trzymać i <clears throat> no jak to wyciągnąć? No nie da rady. O, ale jeżeli pociągniecie, no to w końcu wyskoczy. Ale jest też inna opcja. Jeżeli Wam to będzie trudno wychodzić, bo to trzyma się tutaj na takich metalowych dwóch zaczepach, zaraz Wam pokażę, i tutaj, no to w takim wypadku możecie wziąć sobie tutaj troszeczkę taki mocniejszy śrubokręt i tutaj włożyć pomiędzy ten plastik Czyli zbiornik i tutaj taki metal. I delikatnie tak podważyć, aż Wam wyskoczy, zobaczcie. Jeżeli to będzie przez wiele lat nieściągane, to może być drobny problem, bo to się dobrze trzyma, ale gdy podważycie, to zbiornik już jest wasz. Tutaj nic innego nie trzyma, oprócz tej metalowej zaczepki, którą tu już ściągnęliście. Dobra, bierzemy sobie, podnosimy trochę do góry, o, w ten sposób, zobaczcie. I tutaj jest ten wężyk. Ten wężyk po prostu musimy ściągnąć. Zobaczcie, chwycę za węża i odkręcę. I zbiornik będzie nasz. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek drobny. Ok, i gotowe. I już zdjęty wąż jest, jak widzicie. Tutaj jest ten wąż odpływowy z tego zbiornika. Tutaj wlewamy płyn oczywiście, czy dolewamy. Tutaj mamy dolotowy i tu dolotowy wężyk. I tak wygląda cały nasz zbiornik. Co z takim zbiornikiem można zrobić? Jak on już jest naprawdę stary, brudny, no to można go oczywiście wyczyścić octem albo na przykład innym jakimś odkamieniaczem i ogólnie cały można wyczyścić, tak? No i to w sumie byłoby na tyle, tak więc już wiecie, jak zdemontować zbiornik płynu chłodzącego. Tak to wygląda. Część się nazywa, o tutaj macie opis. GM to oczywiście General Motors 90 536 89 PP PE 00499 73. Dobra, to ja zabieram się za wyczyszczenie tego zbiornika. Zablokuję wszystkie tutaj wyloty i wleję tutaj wrzątek razem z octem. Więcej wrzątku, więcej octu niż wody i wleję to tak czajnikiem, zagotuję, wleję i to się wszystko zacznie tu rozpuszczać.